Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę wam, jak szukam trochę lepszych graczy srebrnych niż zwykle, dzięki pomocy strony FUTHEAD. Także przejdźmy sobie do tego, jak zaczynam szukać graczy. Wchodzę sobie na FUTHEADzie, link będziecie mieli do niego na dole. W FIFA 14 Search szukam sobie graczy. Następnie daję sobie srebrny poziom, bo ci gracze mnie interesują. I następnie wybieram jedną z bardziej lubianych lig, jeżeli chodzi o graczy srebrnych, czyli Premier League. Tutaj mamy graczy, którzy mają od najwyższego overalla do najmniejszego. Ja tutaj ustawiam sobie powiedzmy cenę między 1 i 5 tysięcy, aby właśnie w tej cenie szukać graczy. Wiadomo, chcemy jak najmniej za niego zapłacić. Po prawej mamy średnią cenę ze wszystkich trzech, a bądź z dwóch konsol. Także powiedzmy, szukamy sobie gracza, jest to powiedzmy cena 3,5, 3, 4 tysiące. Mamy tutaj napastnika z Austrii, z Aston Villa. Cena jego średnia na PC to w tym momencie 4400. Takiego gracza sobie szukam. Napastnik, Austria, dalej mamy Premier League, no i Aston Villa. Zobaczmy, ile ich jest na markecie, jest całkiem sporo. Najtańszy jest w tym momencie za 5800. Jeżeli tutaj zobaczyłbym, że jest ktoś za powiedzmy 3000, od razu go kupuję bez jakiegokolwiek zastanawiania się. Jeżeli nie ma takiego gracza, zamykam to, szukam sobie kolejnego, powiedzmy też jakiegoś blisko 3000. Tutaj mamy Jerome Thomas z Crystal Palace, także Crystal Palace, lewy pomocnik, mamy Crystal Palace i on jest z Anglii. Sprawdzamy, czy jest jakiś w takiej cenie, jest za 3000 i za 3400, czyli nie ma tutaj dla nas żadnego zarobku. No i lecimy dalej. Mniej więcej w ten sposób naprawdę staram się dosyć często znajdować bardzo, bardzo dobrych graczy i ostatnio dzięki temu sposobowi zarobiłem naprawdę dużo coinsów. Tutaj mamy Sebastiana Larssona, który na PC średnia cena to 2300. Możecie sobie zawsze wejść w Prices i następnie PC Prices. Jeżeli macie tutaj PC Prices, widzicie mniej więcej, po ile on chodził na danej konsoli. Możecie sobie przełączyć na przykład na Xboxa, jeżeli gracie na Xboxie, i sprawdzić, jak jego cena wyglądała w ciągu ostatnich paru dni. Jego średnia cena oczywiście z wszystkich wymian. Wracamy na PC-ta. Tutaj wczoraj dwóch za średnią 2,3 tysiąca poszli. Także sprawdzamy sobie środkowy pomocnik ze Szwecji. Sweden, jest, mamy Sweden, nawet nie wiem, z jakiego on klubu był, ale jest tylko jeden, jeden za 6400, drugi za 3000. Możecie sobie dodać takiego za 3000 do obserwowanych, następnie kliknąć licytuję i wystawić go najtaniej, jak się da na rynku. Sprawdźmy kolejny graczy, powiedzmy mamy tutaj Tomasz Kolas, Czech z Chelsea, prawy obrońca, także prawy obrońca, Czech Republic. Musicie znać też angielskie odpowiedniki państw. No i mamy Chelsea. Sprawdźmy, ilu ich jest. 4. No i w tym momencie najtańszy jest za 4,5 tysiąca, czyli nie ma zbyt dużego zarobku, dlatego nie polecałbym, nie polecałbym go kupować. No i tak tym sposobem przelecicie jedną ligę, przelecicie drugą ligę i na pewno kogoś dla siebie znajdziecie. Sprawdźmy teraz lewe skrzydło z Swansea, lewe skrzydło Anglik, Swansea. I teraz sprawdźmy jego cenę. 4000, 9000, 3500, 3600. Kolejny bez, gdzie nie ma zarobku. Znam kolejnych, już nie będę teraz sprawdzał. Mamy środkowego obrońcę z Chelsea. Chelsea, sprawdźmy. Aha, muszę jeszcze dodać, że to jest srebrna karta oczywiście. Sprawdźmy. Srebrną to jest Ake. Czy mamy jakiegoś, powiedzmy, powyżej 4000? Jego jest dużo, dlatego warto sobie zaznaczyć taką cenę 4000, 3, 3800, 4,5, 4,5, 3,5. Widziałem jego kartę dzisiaj za 2,5 tysiąca, ale nie kupowałem jej, gdyż mam 20 tysięcy i tylko czekam teraz na Schürrle, żeby sobie kupić, ale ten sposób jest naprawdę warty. Musicie tak sobie przelecieć parę razy i na pewno kogoś traficie, dlatego jeżeli chcecie coinsy, potrzebujecie na pewno wytrwałości przy takim szukaniu. No i na pewno trochę szczęścia, żeby znaleźć taki dobry deal. Powiedzmy kolejny Osman, środkowy pomocnik z Evertonu, Anglik. Czy mamy jakiegoś za 4,5 tysiąca poniżej? Nie, nie mamy. Czy mamy jakiegoś w ogóle? Nie, nie mamy. Czekajcie, zresetuję sobie, bo nieraz tak się właśnie musicie pamiętać o tym, że nieraz WebApp się buguje w ten sposób, że nie wyświetla wam żadnego zawodnika, a oni są. Nie, nie mamy tutaj żadnego. Przejdźmy może jeszcze, powiedzmy Anita. On był w poprzedniej grze srebrny w FIFA 13 Netherlands, czyli Holandia. I sprawdźmy sobie. No jest jego całkiem sporo. Tutaj macie, widzicie, za otwartą licytację za 1100, macie godzinę, na pewno sobie dodajecie takiego gracza, szukacie dalej. Tutaj macie kolejnego za 16 godzin. No i tutaj ten 13 tysięcy to jest najtańszy, więc jeżeli wylicytujecie takiego za 6 tysięcy, 5 tysięcy, to na pewno macie taki spory, spory zarobek. No i oczywiście też musicie sprawdzać inne ligi, w których tacy gracze są. Sprawdzimy sobie jeszcze lewy obrońca z Norwich. Sprawdźmy, czy jest, to jest właśnie ten Szwed, 1500, najtańsza karta. Nic chyba taniej nie będzie, więc nie ma tutaj czego szukać. Sprawdzimy sobie jeszcze prawego obrońcę z Southampton.
Sprawdźmy. Tutaj musicie patrzeć też na nieświecących. Tutaj mamy 1200 licytacja, a jego najtańsza karta to 2,5 tysiąca chyba. Nic na niej będzie. Tak, 2,5 tysiąca, więc jeżeli wylicytujecie taką kartę za 1200, bo nikt nie będzie... Kto tak naprawdę patrzy na srebrnych graczy? W ten sposób naprawdę możecie zarobić mnóstwo coinsów, licytujecie, dajecie 1200 i na pewno takiego gracza wygrywacie. Także to było na tyle. Pamiętajcie, strona FUTHEAD i to naprawdę działa. Możecie sobie zmienić nie na Premier League, tylko na przykład na Ligę. W Ligę też jest mnóstwo srebrnych graczy. Możecie sobie zmienić coinsy nie między 1000 a 5000, tylko między 5000 a 10 000. No i sprawdzacie ich ceny. Ja Samuela Umtiti sprzedałem przed chwilą za 6900, a kupiłem go wczoraj za 5000. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że kolejny poradnik Wam pomógł. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.